Cześć. Dzisiaj spróbujemy sobie coś spikować. Tym razem będzie to wkładka Lockpol Łucznik, takim oto oznaczeniem wkładka AL 30-35 mm. No to chodzi o tam, tak, wymiar tej wkładki. Kolor złoty. Nie wiem, co to jest za model, tak, znaczy chyba, że to jest AL, to jest model. Rzućmy okiem. O kurde, sama konstrukcja, zwróćcie uwagę, lśni złotem na bogato. Klucz, klucz, to jest śruba mocująca. Klucz, no klucz i wejście na zamek wygląda bardzo prosto. W sensie, że to chyba jest jedna z najprostszych wkładek po prostu. Pięciopinowa z szerokim wejściem. Klucz nie powinien sprawić problemu w rejkowaniu, ponieważ te piny nacięcia, no dosyć to wszystko płaskie jest. Tam ten końcówka jest głębsza, te lekko wystają, ale to spróbujemy zaraz rejkować. Co jeszcze mi się tak teraz rzuca trochę w oczy, to to, że tutaj chodzi to z takimi dużymi luzami. Nie jest to precyzyjna jakaś taka robota. Dobra. Cóż, taką wkładkę podesłał Grzegorz. Jeszcze raz dzięki. Spróbujmy z nią powalczyć. Tutaj mam napinacze. Zaraz coś spróbujemy dobrać. Dobra, do pikowania pin po pinie powinien być ok. Zobaczymy, zobaczymy. Czasami ten prosty teoretycznie zamek. Kto wie, może coś tam siedzi w środku ciekawszego. Dobra, napinam lekko. O. No nie, dobra. <laughs> Zamek naprawdę trywialny do spikowania. Gdzieś tutaj próbowałem. Coś <laughs> chciałem tutaj powiedzieć, ale zanim powiedziałem, to już się spikował. Zablokuję go i spróbujemy go teraz zaatakować jakimś takim rejkiem. To też napinacz działa od góry. Do rejkowania lepiej sobie nie zasłaniać za wiele. Tu mam przygotowanych parę opcji, ale spróbujmy taką. To jest taka bogata, bodajże długa. No dobra, więc zamek już jest otworzony. Spróbujmy to powtórzyć, żeby nie było, że to kompletny przypadek, aczkolwiek już pikowanie było z sukcesem, a rejkowanie to już no, przesadziłem coś. No, teraz, teraz, teraz to nie poszło tak szybko, ale nie idzie, ale spokojnie. Dajmy sobie chwilkę. O. I już, dobra, więc zamek raczej prosty do spikowania. Dosyć lekki materiał z tego wychodzi, ale zróbmy sobie, zajrzyjmy już profilaktycznie do tych pinów. To najprawdopodobniej będzie coś kompletnie bez pinów zabezpieczających. No raczej na pewno. Nic tam nie czułem takiego. Chyba jedna z najsłabszych wkładek, z jakim miałem do czynienia. Aczkolwiek tutaj mam jeszcze do innego testu, taką najtańszą, tą kupiłem za 14 złotówek. Wydaje się bardzo podobna, ale klucz trochę lepiej wycięty, ale to do innego trochę testu. To za chwilę parę będzie. Dobra. Mianowicie będę chciał pokazać próbę odbezpieczenia może takich drzwi, które zamka, który ktoś tam wpuścił jakiś klej. No ale to mówię, jeszcze nie dzisiaj. Dobra. <clears throat> Omega powinna przynajmniej to tutaj wszystko łatwo powinno być zejść, <laughs> wyjść, ponieważ te omegi są bardzo cienkie. Więc liczę na to, że nie będę miał z nimi wielkich problemów. W ogóle to strasznie słabe materiały, to się wydaje naprawdę. No, omega już. Czy omega, to ten pierścień zewnętrzny, zaciskowy. Praktycznie zdjęty. Gdzie ja tu miałem coś, czy mógłbym to chwycić? No może jakąś kombinerkę wezmę po prostu. Dobra. No i cóż, otwieramy, wyjmujemy sobie rdzeń. Naprawdę złoto akurat tutaj? Złote, a skromne. <clears throat> I cóż my tu mamy? Sobie patrzymy. O, sorry.
No, zwyklak, zwyklak, te kipiny na pewno będą zwykłe. No tam też będzie wszystko zwykłe. No ale przynajmniej jest pięć, a nie tylko wycięcia i udawanie. Pozłacane naprawdę. To pierwszy raz widzę wkładkę aż tak, że to nie jest mosiądz, tylko to jest specjalnie powlekane jakimś tam. Znaczy pewnie jest mosiężna w środku albo jakaś inna, ale jak lustro. Dobra. Co dalej można o niej powiedzieć, to to, że raczej nie ma żadnych zabezpieczeń antyprzewierceniowych. Taka wkładka do drzwi wewnętrznych to jeszcze ok. Czekajcie, wyjmę tutaj. Ale nic innego raczej nie radzę. Sprzęgiełko. Tak, tam powiedzmy popychacz albo przedłużeczka. Sprężynki. W każdym pinie. No i zwykłe piny. Najzwyklejsze. I tak <laughs> to wygląda, słuchajcie. Także dzisiaj, jak to u mnie czasami nawet się uda, <laughs> z materiałem prosty, miły, przyjemny z pikowania. Konstrukcja niezbyt... Zresztą w ogóle nawet wiecie co w ręku, jak ją się trzyma, to wszystko tutaj mam wrażenie, że z dużą jakby tolerancją zostało zrobione. Naprawdę wszystko tutaj chodzi, cały ten cylinder, całe z tym kluczem to nie jest płynna robota. Nie wydaje mi się, że ten zamek potrafił długo żyć. Także tyle. Kwestia, że się powyciera, coś tam się powyrabia, skoro jest luz już na starcie, to nie zawsze będziemy, tak? Czasami coś włoży się na przykład klucz, niezbyt do końca, a jednak spory ruch. O. Tu, o, teraz, o, zaczepiam, ale jednak udaje mi się to przekręcić. No i tam się wszystko będzie z czasem dosyć łatwo i no, wyrabiać sprawniej niż w takich konstrukcjach mocno spasowanych. Dobra, to tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się. Cześć.